Witajcie widzowie, w dzisiejszej powtórce będzie piękna rzecz, ale to za chwilę. Już przechodzimy do bitwy.
Move out. Target acquired. We didn't even scratch them. One of our tracks is damaged.
No widzę, że na patykach ścina. Kuźwa. I tutaj mówiłem Dominikowi, patrz i się ucz, jak grasz isem, to musi isem siedem na isem, na isa siedem, to musisz jeździć prawo, lewo i w te boczne płyty go walić.
Enemy armor is damaged.
I tak go uczę, uczę.
Penetration.
A sam blokuję takie walenie w boczne płyty,
We're immobilized. Let's go. We didn't even scratch them.
bo go nie trafiłem. Ale za chwilę zobaczycie coś pięknego. To było wczoraj o dwudziestej drugiej trzydzieści.
We didn't penetrate their armor. Track hit.
Tak mówię mu, teraz patrz.
Target lost.
Jeb.
They're knocked out.
Tak się śmiałem. On mówił, <laughs> nie. Ale taka prawda. Aha. Nie no, żartuję. A tu druga powtórka. Type siedemdziesiąt jeden. Co prawda, muszę się przyznać, poprzednią powtórkę przegrałem. Czy poprzednią bitwę. Dlaczego? No Dominik okazał się tutaj trochę lepszy, bo stwierdził, dobra, ja zrobię sobie scrapa, a
Move out.
on nie lubi, jak się robi sobie scrapy. Na pewno będzie mu ciężko i tak jak pomyślał, tak zrobił. Najłatwiej mi nie było. Taka prawda. A ja nawet wtedy nie zro-, zdążyłem zrobić sobie scrapa. Tutaj w tym miejscu, jak widać, gdzie miałem celownik. A on mnie już wtedy fokusował i to była jego taktyka. A teraz to ja wykazałem się mądrz-, mądrzejszym tym. Mówiłem Dominikowi, jak coś idziemy środkiem. Ale zobaczyłem, że bazę zajmuje, to pojechałem na bazę. Przy okazji subskrybujcie.
We didn't even scratch them.
No widzę, że na powtórce bardziej loguje niż normalnie.
Enemy is hit. Track hit.
Penetration. We've lost a track.
I po tym strzale będzie chyba piękna, piękny wybuch amunicji. Eksplozja. I je.
Got up. Let's roll.
Pięknie. Szkoda, że nie miałem wtedy lepszej grafiki. No ale to chyba na tyle. Subskrybuj Sewekdays tysiąc. Polecam. I taka sprawa, jeśli wbijemy tysiąc subskrypcji, pokażę twarz i będę nagrywał z twarzą. Jeśli wbijemy dwa tysiące subskrypcji, dwa tysiące subskrypcji, będę robił live'y. Jeśli wbijemy trzy tysiące subskrypcji, będę rozdawał kasę. Więc polecam. Jeśli kasę, nie kasę. Będę rozdawał po prostu złoto. O to chodzi. Dzięki, trzymajcie się i cześć.